Dla postronnych ich praca to niemal czarna magia. W sobie tylko znany sposób łączą ze sobą plątaninę kabli, podłączając ją do odpowiednich skrzynek i oto możemy korzystać z telefonu czy też internetu. Wszystko to jest zasługą monterów sieci i urządzeń telekomunikacyjnych, specjalistów o ogromnej wiedzy, umiejętnościach i doświadczeniu. Od trzech lat monterem sieci i urządzeń telekomunikacyjnych jest Łukasz Moszczyński. Z wyborem zawodu nie miał problemu. Jak tłumaczy, odkąd pamięta, interesował się elektroniką ze szczególnym uwzględnieniem jej zastosowań w telekomunikacji.
Kiedy nadarzyła się okazja, mm, zacząłem pracę w firmie T P Teltech. No i tu mam możliwość rozwoju i poszerzania swojej wiedzy z branży właśnie telekomunikacyjnej.
Sieciami i urządzeniami telekomunikacyjnymi od kilkunastu lat zajmuje się Mirosław Skrzyński. Z wykształcenia jest technikiem elektronikiem. Zanim trafił do branży telekomunikacyjnej, związany był między innymi z armią.
Przez wiele lat pracowałem w wojsku na stanowisku dowódca radiolinii, też związanej z łącznością, i wreszcie trafiłem do telekomunikacji, gdzie od y, praktycznie nastu lat pracuję jako, jako technik telemonter.
Krzysztof Dyoniziak w telekomunikacji pracuje od pięciu lat, od czterech na stanowisku kierowniczym. Jak mówi, praca to dla niego coś więcej niż tylko sposób na zarabianie pieniędzy. To też pasja.
Po prostu trafiłem tutaj, udało mi się robić coś związanego z telekomunikacją, no i później przyjęto mnie do firmy T P Teltech, tak? I do, do dzisiaj w niej pracuję i, i realizuję swoje, można powiedzieć, marzenie.
Monter sieci i urządzeń telekomunikacyjnych to wykwalifikowany pracownik specjalizujący się w wykonywaniu konserwacji i serwisie linii telekomunikacyjnych. Każdy dzień pracy zaczyna się w biurze. To tu rozdzielane są zadania, które trzeba wykonać.
Przychodzę do pracy, otwieram laptopa, zapoznaję się z zadaniami do realizacji na dzień bieżący.
Każde zlecenie jest inne, tak? No, tak naprawdę można na zlecenie poświęcić godzinę czasu, tak, a można nawet kilka godzin. No tutaj, jeżeli chodzi o rodzaje zleceń, na przykład jest to dostarczanie tak usług, jak i usuwanie uszkodzeń.
Jeżeli chodzi o dostarczanie usług, monterzy sieci i usług telekomunikacyjnych głównie zajmują się tworzeniem i konfiguracją łącza internetowego u klienta, ale monterzy prowadzą też serwis już zainstalowanych urządzeń.
W obecnym czasie większość zleceń związana jest z uszkodzeniami szerokopasmowymi, jak my to nazywamy. Są to zlecenia właśnie pod kątem naprawy usług internetowych.
Zawód montera sieci i urządzeń telekomunikacyjnych to praca dla osób z technicznym zacięciem. Ciągle trzeba też podnosić swoje kompetencje. Telekomunikacja to niezwykle szybko rozwijająca się dziedzina wiedzy.
Predyspozycje, jakie powinien wy, wy, posiadać monter wykonujący to, to jest, musi być skoncentrowany na tym, co robi. Musi być na bieżąco ze wszelkimi nowinkami i z rozwojem usług teleinformatycznych.
W zawodzie montera niezwykle ważna jest też sprawność działania i umiejętność pracy pod presją. W tym fachu każda minuta jest na wagę złota.
O wszystkim oczywiście decyduje czas. Na dane uszkodzenie mamy określony slot czasowy.
Praca montera zdecydowanie nie jest też zajęciem dla osób cierpiących na lęk wysokości.
Bardzo często zdarza się, że praca jest też na wysokościach, ponieważ słupy są na wysokości powyżej trzech metrów.
W pracy montera dokuczliwe mogą być też warunki atmosferyczne. W ogromnej mierze jest to bowiem praca poza biurem.
Najczęściej się zdarza, że praktycznie tylko z rana y, przy odbiorze zleceń jesteśmy na, w biurze, a resztę dnia spędzamy w terenie.
W swojej pracy monterzy korzystają z całej gamy narzędzi, od niezwykle prostych do tych wysoce specjalistycznych.
Podstawowe narzędzia nie ulegają zmianie, ale już te specjalistyczne mierniki, reflektometry, mierniki mocy yy, ulegają zmianie, no, no w tą stronę bardziej, bardziej są zaawansowane, tak? Yy, większą wiedzę trzeba mieć, żeby po prostu interpretować pomiary.
Narzędziem pracy monterów jest też samochód. Bez uprawnień do jego prowadzenia w tym zawodzie może być trudno ze znalezieniem zatrudnienia.
Mimo że pracujemy w grupach dwuosobowych, wymagana jest mobilność i w przypadku niejednokrotnie, że trzeba podjechać gdzieś, a druga osoba musi zostać w danym punkcie, na przykład ewentualnie u abonenta, wtedy wymagane jest właśnie prawo jazdy, bo tu mobilność gra dużą rolę w, w terminowości naszych zleceń.
Wymagań i przeciwwskazań w tym fachu jest więc sporo, ale praca montera ma też wiele zalet. Specjaliści z tej dziedziny mogą liczyć na stabilne zatrudnienie.
Praca montera jest rozwojowa, ponieważ no, w dzisiejszych czasach prawie każdy korzysta z internetu. Cała technologia idzie do przodu, wszystko się rozwija. No i na pewno w przyszłości będzie duże zapotrzebowanie na telemonterów.
By sprostać stawianym przed nim zadaniom, monter sieci i urządzeń telekomunikacyjnych powinien posiadać cechy takie jak zdolność logicznego myślenia, dobra koordynacja wzrokowo-ruchowa, brak lęku wysokości, wyobraźnia przestrzenna, sprawność fizyczna. By wykonywać pracę montera sieci i urządzeń telekomunikacyjnych, potrzebne jest specjalistyczne wykształcenie. Formy kształcenia. Zasadnicza szkoła zawodowa trzy lata. Kwalifikacyjny kurs zawodowy. Egzaminy. Egzamin potwierdzający kwalifikacje w zawodzie. Egzamin zawodowy. W trakcie nauki zdobywa się dwie kwalifikacje składające się na ten zawód. Montaż i utrzymanie linii telekomunikacyjnych oraz montaż, konfiguracja i utrzymanie urządzeń sieci telekomunikacyjnych. Kształcenie w ramach tych kwalifikacji zakończone jest egzaminem zawodowym. Pozytywna ocena z obu części egzaminu, pisemnej i praktycznej, umożliwia otrzymanie świadectwa potwierdzającego wyżej wymienione kwalifikacje. Po ukończeniu szkoły otrzymasz też dyplom potwierdzający kwalifikacje zawodowe. Dodatkowe kwalifikacje umożliwiające uzyskanie nowego zawodu. Uruchamianie oraz utrzymanie linii i urządzeń transmisji cyfrowej i montaż, uruchamianie i utrzymanie sieci transmisyjnych, technik telekomunikacji. Aby zdobyć nowy zawód na poziomie technika, wymagane jest również uzyskanie wykształcenia średniego. Możliwości zatrudnienia. Monterzy sieci i urządzeń telekomunikacyjnych mogą znaleźć zatrudnienie w miejscach takich jak firmy telekomunikacyjne, zakłady wytwórcze sprzętu i urządzeń dla telekomunikacji, firmy handlowe i usługowe sprzętu telekomunikacyjnego, dostawcy internetu. Zawody pokrewne. Technik telekomunikacji. Ciekawostka. Telewizja satelitarna nadawana jest w paśmie mikrofalowym. Ponieważ Słońce jest bardzo silnym źródłem mikrofal, niekiedy zagłusza sygnał satelity, gdy znajduje się z nim w jednej linii. Sytuacja taka zdarza się dwa razy w roku i skutkuje kilkuminutowymi przerwami w odbiorze telewizji satelitarnej.